Hejka, dziś szybko, prosto i w pigułce opowiem o motoryzacyjnych newsach z tego tygodnia. Zapraszam do oglądania. Nowy S U V, który wygląda jak milion dolarów, ale kosztuje mniej niż Kia Sportage. Jeśli zawsze marzyłeś o aucie, które wygląda jak Lamborghini Urus, ale nie chcesz rozbić banku, oto dobra wiadomość. Na europejskich drogach pojawiło się Evo sześć, stylowy S U V z azjatyckim rodowodem i włoską metką, który może sporo namieszać w segmencie budżetowym. Za równowartość około stu dwudziestu tysięcy złotych dostajesz auto, które nie tylko świetnie wygląda, ale też imponuje wyposażeniem, automatyczną skrzynią, dziewiętnastocalowymi felgami, panoramicznym dachem i systemem bezpieczeństwa z wykrywaniem martwego pola i wnętrze z włókna węglowego. Co więcej, wersja z L P G kwalifikuje się do etykiety Eco, a dodatkowy koszt instalacji to raptem dwieście euro. Evo sześć, już dostępny w Hiszpanii i Włoszech, z pewnością zwróci uwagę tych, którzy szukają auta z charakterem, ale bez luksusowej ceny. Czekam na ocenę od zera do dziesięciu ekspertów w komentarzu. Rolls Royce jak z kosmosu. Tak wygląda luksus po arabsku i w rytmie rapu. Gdyby luksus miał formę samochodu, wyglądałby właśnie tak. Rolls Royce Wraith w wersji Apollo to projekt stworzony przez dubajskie studio venuum i celuje w najbardziej wymagających klientów, od raperów po szejków. Biel lakieru, felgi jak biżuteria, muskularna sylwetka i zupełnie przeprojektowany tył sprawiają, że auto wygląda jak z przyszłości. Minimalistyczny czarny grill przypomina designerski kominek, a smukły pas L E D na klapie to ukłon w stronę futurystycznej wizji motoryzacji. Pod maską bez zmian. Wciąż pracuje tam V dwanaście o mocy prawie sześciuset koni. W kabinie króluje biała skóra i wężowa tapicerka. Ekstrawagancja w czystej postaci. Cena? Nieoficjalnie pięć przecinek dwa miliona złotych, ale przecież to Rolls Royce dla tych, którzy już mają wszystko. Supra A dziewięćdziesiąt schodzi ze sceny, ale robi to z przytupem. Toyota odpala limitowaną G R Supra Final Edition i od razu wrzuca szósty bieg. czterysta trzydzieści pięć koni, pięćset siedemdziesiąt niutonometra i dwieście siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. To nie lifting, to ostatni boss tej generacji. Tylko trzysta sztuk na świat i cena, który mówi wszystko. sto czterdzieści dwa tysiące euro, czyli ponad sześćset sześćdziesiąt tysięcy złotych. Dla porównania zwykła Supra trzy zero startuje od trzystu trzydziestu pięciu tysięcy. Różnica? No dość diametralna. Final Edition dostaje zawias K W, szersze opony Michelin Cup dwa, karbonowy pakiet Aero i tylny spoiler jak z wyścigowego G T cztery.
Do tego dopieszczony dyfer i nowe nastawy zawieszenia, wszystko pod pełną kontrolę przy dużych prędkościach. Jest też G R Supra Lightweight Evo, lżejsza, z ostrzejszym zawieszeniem, nowym spoilerem i felgami w matowej czerni, fotele z alkantarą, haft G R, torowy klimat w środku. Premiera wiosna dwa tysiące dwudziestego piątego. Supra znika, ale pozostawia po sobie ślady opon i niedosyt. Chiński byt znów miesza na rynku, tym razem elektrykiem, który może mocno namieszać w segmencie budżetowych S U V-ów. Atto dwa to kompaktowy crossover na prąd, który można mieć już za mniej niż sto tysięcy złotych, jeśli skorzysta się z rządowego dofinansowania. Brzmi jak okazja? Zdecydowanie. W tej cenie dostajemy auto o długości cztery przecinek trzy metra z przestronnym wnętrzem, czterystolitrowym bagażnikiem i technologią, która dotąd zarezerwowana była dla droższych modeli. Napęd sto siedemdziesiąt siedem koni, siedem i dziewięć sekundy do setki i zasięg do czterystu sześćdziesięciu trzech kilometrów w mieście. Do tego szybkie ładowanie, pompa ciepła w standardzie i funkcja V dwa L, która pozwala zasilić sprzęt poza autem. Wersje Active i Boost już dostępne, a w trzecim kwartale dołącza się jeszcze mocniejszy wariant Comfort. Ceny od stu dwudziestu dziewięciu tysięcy złotych, ale z dopłatą zaczynamy od czterocyfrowej kwoty. Elektryk z Chin właśnie podniósł poprzeczkę. Isuzu odpaliło bombę na salonie w Bangkoku. Dragon Max to restmod na bazie pick-upa T F R z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, ale zrobiony z takim rozmachem, że ciężko oderwać wzrok. Klasyczna sylwetka? Jest, ale dorzuć do tego przyciemniane ledy, podświetlany grill, matowy lakier i czarne siedemnastocalowe felgi. Całość siedzi niżej niż oryginał, więc wygląda bardziej jak sportowy wół roboczy niż stary pick-up z Tajlandii. W środku alkantara zamiast plastiku, karbonowe wykończenia, skóra na siedzeniach i więcej miejsca dzięki przedłużonej kabinie Space Cab. Ale najlepsze dzieje się pod maską. Nowy dwu przecinek dwulitrowy turbo diesel Max Force wypluwa aż dwieście siedemnaście koni i pięćset pięćdziesiąt niuta, czyli dwa razy więcej niż oryginał. Napęd na tył, ośmiobiegowy automat i... no właśnie, szkoda, że tylko jednorazowy projekt, ale wygląda na to, że Isuzu ma jeszcze sporo asów w rękawie. Auto z duszą lat osiemdziesiątych, wyścigowym D N A i muzyczną historią. Czerwone B M W M jeden, którym jeździł sam twórca Boney M, szuka nowego właściciela. Brzmi jak Lamborghini, nic dziwnego. Projekt współtworzyli Włosi, a za designem odpowiada sam ojciec Poloneza. Ten egzemplarz to nie seryjna sztuka. Fabryczny tuning, wyścigowe dodatki, kultowe B B S-y, zaledwie czterysta pięćdziesiąt trzy wyprodukowane sztuki, tylko siedemdziesiąt jeden czerwonych, a ten w idealnym stanie już w maju pójdzie na aukcję. Szacowana cena? dwa miliony złotych. Nie przepadam za elektrykami, ale ten Hyundai robi wrażenie. Nie lubię samochodów na prąd, brakuje im dźwięku, charakteru, a ładowanie potrafi doprowadzić do szału. Ale gdy widzę elektryka, który w zaledwie trzy lata robi sześćset sześćdziesiąt dwa tysiące kilometrów, to nawet muszę przyznać jedno. Szacunek. Hyundai Ioniq pięć, o którym mowa, jeździł dzień w dzień średnio po sześćset kilometrów. Zero taryfy ulgowej, a mimo to trzyma się świetnie. Regularny serwis, parę usterek, a baterię producent wymienił za darmo po pięciuset siedemdziesięciu sześciu tysiącach kilometrów. I to nie dlatego, że padła. Miała jeszcze osiemdziesiąt siedem procent pojemności. No, robi to wrażenie, ale nadal nie wybiorę elektryka. Citroen za dwa miliony złotych? Brzmi jak żart, ale ten egzemplarz to motoryzacyjna legenda z krwi i kości. Mowa o Citroenie Z X Rally Raid, fabrycznym potworze stworzonym do walki z pustynią i kurzem rajdu Dakar. Za kierownicą tego konkretnego auta siedział sam Ari Vatanen, a później Pierre Lartigues. Obaj zapisali się złotymi zgłoskami w historii rajdów terenowych. Auto ma centralnie umieszczony silnik, trzysta dwadzieścia koni i rajdowe D N A. Teraz trafiło na aukcję we Włoszech. Cena nawet pół miliona euro. Do kompletu oryginalne kombinezony Camel. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Jeśli podobał Wam się filmik, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji, ponieważ na dziewięćdziesiąt tysięcy robimy konkurs z super nagrodami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.